Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Jolanta Wikaryjczyk. Będę dzisiaj mówiła do Państwa o przygotowaniu do leczenia ortodontycznego. Temat dotyczy dzieci, a przede wszystkim dorosłych. Wiele lat specjalizowałam się w bólach odcinka lędźwiowego. Udało mi się niejednego pacjenta, jak i wielu fizjoterapeutom zabrać chirurgom spod noża, a od ponad dziesięciu lat specjalizuję się w fizjoterapii stomatologicznej, czyli dysfunkcjach szyjno-czaszkowo-żuchwowych. Dlaczego zdecydowałam się dzisiaj w dzisiejszym filmie do Państwa mówić o przygotowaniu do leczenia ortodontycznego? Ponieważ pewnego dnia do mojego gabinetu trafił pacjent z porażeniem nerwu twarzowego po założeniu aparatu ortodontycznego. Dlatego też zdecydowałam się na prowadzenie szkoleń oraz e, zgłębienia tajników i zakamarków, o co chodzi między kontaktami zębowymi a ciałem. Jaka jest zależność e, zstępująca w tym przypadku, czyli jeżeli z-, e, wprowadzimy siły fizyczne, bo musimy sobie uświadomić jedną rzecz, że zęby jako ostatnie wykańczają i stabilizują nam postawę. Czyli mamy stopy, kolana, biodra, miednicę, cały kręgosłup, połączenie głowowo-szyjne, bardzo ważna struktura, czaszkę, a w czaszce są zęby, czyli szczęka jest w czaszce. Żuchwa sobie do tego jakby stomatolodzy sobie bez problemu poradzą z kontaktami zębowymi, jeżeli chodzi o żuchwę, ale prawidłowy kąt powinna mieć płaszczyzna szczęki, powinna być równoległa do podłoża, niezrotowana w żadną stronę, ani w prawo, ani w lewo. Jeżeli na taki zrotowany układ wejdzie stomatolog, ortodonta z, z zamkami, czy też z nakładkami, bo dzisiaj, dzisiejsza ortodoncja idzie w takie leczenie nakładkowe, to bardzo duże siły fizyczne zaczynają oddziaływać na czaszkę. Między jednym kręgiem a drugim w naszym ciele powinien być ruch. Tych kręgów szyjnych jest siedem, tak jak w kostce Rubika, ale również ruchy boczne czy do przodu i do tyłu. Jeżeli na skutek uderzenia, wypadku komunikacyjnego, upadku, uderzenia głową dotyczy całego naszego życia, następ-, jeżeli doświadczymy takiego urazu, a większość z nas doświadczyła, to jakby następuje zablokowanie ruchu na tym piętrze i blokada takiej siły fizycznej. I jeżeli zstępująco siła fizyczna, którą nałoży ortodonta na naszą szczękę, na zęby w szczęce, przełoży się na czaszkę i zstępująco na szyję, może ten układ tego napięcia nie wytrzymać i pojawiają się różnego rodzaju dysfunkcje ze strony nerwów czaszkowych. Pojawiają się szumy uszne, pojawiają się trzaski w stawie skroniowo-żuchwowym.
Chcę powiedzieć, że leczenie ortodontyczne jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o nasz oddech. Jeżeli mamy podniebienie gotyckie i język nie może ułożyć się na podniebieniu mięciutko, do niego przywlec, tylko leży na dole, jak mówi moja serdeczna koleżanka Ewelina Mendala-Kwoczek, logopedka nie wiedzie jakby tir do garażu malucha. Czyli to rozszerzenie podniebienia my potrzebujemy ze strony ortodontów, aby dla logopedów język mógł wejść na swoje miejsce, a w kierunku dla nas fizjoterapeutów funkcja oddechowa została przywrócona. Jeżeli jest nieprawidłowy oddech, masz wadę zgryzu i masz wadę postawy. Dlatego bardzo zachęcam do, żeby każdy z Państwa skonsultował swoje dziecko, a przede wszystkim dorośli, bo ten układ jest dużo sztywniejszy, dużo już taki bardziej skostniały u nas dorosłych, żebyście zbadali swoje ciało, czy są jakieś przeciwwskazania na ten moment, powtórzę, na ten moment do leczenia ortodontycznego. Czy należy ciało najpierw rozluźnić, przywrócić funkcję, czyli ruchomość we wszystkich stawach kręgosłupa, rozluźnić narząd żucia i wtedy dopiero rozpocząć leczenie ortodontyczne. W przypadku pacjentów bardzo wiotkich raczej możemy to prowadzić równolegle. Musimy tylko uważać, że przy zgryzach krzyżowych bardzo często, czyli takich zgryzach, że żuchwa ucieknie na bok na jedną bądź drugą stronę, czyli jakby żuchwa wyprzedzi zęby w szczęce, może dojść do skoliozy. Dlatego bardzo jestem za leczeniem ortodontycznym, natomiast na odpowiednim etapie, żebyśmy wprowadzali rozluźnienia fizjoterapeutycznego. Chyba że ortodonta powie, my nie możemy czekać, ponieważ zaraz się wyrżną któreś zęby i nam wadę zgryzu pogłębią. To wtedy pracujemy równolegle. Także zachęcam Was do tworzenia zespołów, fizjoterapeuci, ortodonci, protetycy, abyśmy mogli wspólnie, naszym wspólnym celem było dobro pacjenta, aby na tej drodze ten pacjent jakby był najważniejszy. Często zachęcam do, po leczeniu ortodontycznym, do szynoterapii, bo nie zawsze leczenie ortodontyczne załatwia sprawę prawidłowych kontaktów zębowych. Prawo budowlane jest bezwzględne, czyli zęby żuchwy do szczęki powinny być jakoś w jakimś prawidłowym, w jakimś kontakcie ustawione. To nie mo- tam nie może być mowy o przypadku. I nie zawsze po leczeniu ortodontycznym te ząbki często mamy zrotowane, więc pięknie w łuku i górnym, i dolnym ortodonci nam y, zrobią piękne łuki, ale żeby y, kontakty zębowe czy są prawidłowe, zachęcam, żeby sprawdził lekarz, który zajmuje się okluzją, czyli y, właśnie tymi kontaktami zębowymi. I często, gęsto jest tak, że następstwem Zachęcałabym do leczenia szynoterapią, żeby sprawdzić, czy ja się dobrze czuję w tych prawidłowych kontaktach, czy ja na przykład nie jest mi niedobrze, czy mam lepszą koncentrację, czy jestem bardziej wyspana, czy mam większą wydolność, czy lepszy oddech, bo prawidłowe kontakty zębowe, moi kochani, generują takie profity z ciała. Jeżeli na szyny jesteś trzy do sześciu miesięcy i czujesz się coraz lepiej, to to są jakby miejsca, w których powinny być Twoje ząbki odbudowane. Także od terapii z ciałem po leczenie ortodontyczno-protetyczne. Jest to długi proces trwający nieraz wiele lat, ale na pewno wisienką na torcie będzie Państwa samopoczucie. Lepsza koncentracja, lepsza wydolność, lepsze widzenie, lepsze słyszenie. No, chciałabym powiedzieć pozbycie się szumów usznych, ale nie odważę się tego powiedzieć. Jest to dość taka trudna w terapii jednostka dysfunkcji naszego ciała. Jesteśmy szybsi w sporcie. Badania naukowe mówią o tym, że jeżeli masz prawidłowe kontakty zębowe, to szybciej biegasz, jeżeli jesteś sportowcem, czyli lepsze wyniki sportowe, no zdrowie, zdrowie człowieka, poprawa funkcji pracy różnych narządów jest jakby tutaj brana pod uwagę. Prawidłowe ustawienie kości klinowej, na której jest, leży przysadka mózgowa, czyli królowa naszej hormonalności. Z pierwszego kręgu szyjnego mamy dysfunkcja pierwszego kręgu szyjnego. Może to jest ten moment, żebym mogła o tym opowiedzieć. Pierwszy i drugi kręg szyjny, ich rotacja, mam tutaj przy sobie jakby te dwa kręgi, jakby nieprawidłowe ich ustawienie, czyli rotacja drugiego kręgu szyjnego w jedną bądź w drugą stronę, nieprawidłowo ustawi Ci czaszkę. W tą stronę zrotuje albo w tą. Jeżeli masz ustawioną czaszkę w taki sposób, to kontakty zębowe masz pierwsze po lewej stronie, a tutaj się najczęściej robi w stawie skroniowo-żuchwowym trakcja, czyli rozciągnięcie. Musimy dążyć do tego, żeby linia oczu i linia ust była równoległa do podłoża. Żeby tak się stało, musi być prawidłowo ustawiony pierwszy i drugi kręg szyjny. Kochani, dysfunkcja, rotacja pierwszego kręgu szyjnego, yy, za co odpowiada? Za migreny, yy, za brak koncentracji, za przewlekłe bóle napięciowe, zaburzenia hormonalne i co bardzo często niełączone z kręgosłupem, częste oddawanie moczu u kobiet. Także i, no, i mocne no, nocne moczenia u dzieci, czyli jeżeli one też również mogą mieć aspekt emocjonalny, ale bardzo często poprawia nam się funkcja mikcji, czyli siusiania, kiedy ustawimy prawidłowo pierwszy kręg szyjny. Zaburzenie rytmu serca. Szukamy często po kardiologach. Oczywiście należy się zawsze badać, ale jeżeli kardiolog mówi, zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, a dalej masz tachykardię, czyli przyspieszony rytm serca, proszę zrób sobie zdjęcie A P celowane na ząb obrotnika i niech terapeuta sprawdzi, w jakim miejscu jest Twój pierwszy kręg szyjny. Drugi kręg szyjny, który również odpowiada za prawidłowe ustawienie czaszki, tak żeby ortodontom i logopedom przygotować pacjenta do leczenia stomatologicznego, jest jego prawidłowe ustawienie. Za co odpowiada drugi kręg szyjny, jego dysfunkcja, jego rotacja? Za wszystko, co się łączy z naszym wzrokiem. Zaburzone widzenie, zamglone widzenie, nieprawidłowe kontury, zaburzenie akomodacji oka, mgiełki, mroczki, yy, wszystko to, co jakby związane jest z naszym wzrokiem. Za to odpowiada drugi kręg szyjny. On również wyznacza nam linię środkową ciała, czyli jeżeli jest zrotowany, przechyli mnie na prawą bądź na lewą stronę, czyli którąś stronę będę strukturalnie bardziej yy, przeciążała z większą skłonnością do przeciążań stawu kolanowego czy skokowego. No i może ostatnia rzecz, rotacja C dwa to rotacja barków i miednicy. Zawsze. Pozornie krótsza noga. Także zachęcam Was bardzo do y, takiego przygotowania, drodzy pacjenci, a Was, drodzy terapeuci, do y, szukania odpowiedzi na pytanie, jak od początku do końca można pacjenta przygotować do leczenia stomatologicznego, żeby co? Żeby było trwałe. To są mity, wada wraca. Wada wraca, bo nie ma funkcji w odcinku szyjnym i w języku, drodzy Państwo. Także życzę Wam szerokich, ładnych uśmiechów i zdrowych ciał i słonecznego dnia i zachęcam do słuchania moich kolejnych filmów. Będę starała się przekazać jak najwięcej wiedzy, żeby pokazać drogę i dawać nadzieję na rozwiązywanie problemów, które wydają się dzisiaj nierozwiązywalne. Wszystkiego dobrego, serdecznie Was pozdrawiam.